Siemajcie, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj, słuchajcie, bym chciał pozbierać te drewno, które tutaj ściąłem ostatnio. Więc zapraszam, pamiętajcie, żeby zostawić subika. Mhm. Pamiętajcie, żeby zostawić suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę. Wysłać ten film jak największej ilości znajomych, a ja już zacznę chyba. Bo kto pamięta, ten wie, że w poprzednim odcinku sobie trochę drzew tu. W poprzednim odcinku, który w ogóle dodajmy, że był pierwszym z tej serii filmem. Troszkę sobie tutaj drzew powycinałem. Teraz jadę je sprzedać. Mam dużo kasy, więc bym w coś mógł zainwestować dosyć ciekawszego niż niektóre rzeczy, które już tu posiadam. Ale wątpię, żeby to w tym odcinku było. No, w coś bym poinwestował, widzowie, chyba. Ale najpierw trochę sprzedamy, nie? Żeby nie było.
Czekajcie, jakoś tak... Trudne to dosyć jest złapanie tego drzewa. Powiem wam, ale jakoś się udało. Myślę, że dosyć dobre długości tych drzew poucinałem. Czekajcie, bo tu już może... Tak, tu już są lżejsze kawałki. Więc te już bym mógł akurat bez problemu ręcznie po prostu załadować. Nie, tego nie, tego będę musiał chwytakiem. Ale tutaj ten... Kurde, gdzie on poleciał? O, tam. O, dobra, do tego się da tak wsiąść, dobra. To dobrze, no moim zdaniem dobrze, bo... Dobra, słuchajcie, tu jeszcze coś zostało. Nie, już nic nie ma, dobra. Kurde. Mm. Dobra, i stąd bym też troszkę pozbierał, ale już te najlżejsze kawałki od razu załadujemy rę- ręcznie, słuchajcie.
Czekajcie, mi się pomyliła, tutaj stąd miałem ładować. Pyk. Jakoś tu ładnie tak wiadomo upchać, ale żeby się jeszcze też zmieściły. Wiecie, kompromis między tym, żeby ładnie to wyglądało, a żeby się zmieściło, nie? Chociaż w sumie to tak naprawdę właśnie tak jak to, żeby ładnie wyglądało, jak załaduję, to tak naprawdę wtedy najwięcej wejdzie, bo patrzcie, no. Widzicie, no wchodzi to, patrzcie jak, nie? Dużo tego jest. Dużo tego jest, a i też dużo tego będzie. I też myślę, że dużo tego będzie. Coś już zrobić muszę, bo tu mnie bardzo się nie podoba ten krzak. Tu mi się bardzo ten krzak, widzowie, nie podoba i go będę musiał usunąć w sposób tradycyjny, przynajmniej dla mnie. Wiecie co, ja myślę, że ostatni kawałek to będzie teraz, bo się tak troszkę boję, że Wolwica nie da rady. A i wy-, wypadł.
Wiecie co, chyba tyle. Bo boję się, że jakbym więcej upchał, to by moja Wolwicka sobie rady nie dała. Więc dobra, jadymy z tym i zaraz przyjedziemy po, po kolejny. Najpierw tylko sprawdźmy, gdzie tu najlepiej za te drzewa wszystkie, za to drewno mogą mi zapłacić. Czekajcie, drewno. Okej, czyli że to... O dobra, to da radę. A to dałoby nawet radę, bo to z górki jest, ale i tak już nie będę więcej tam upychał, bo... Bo by się nie zmieściło. Czekajcie, zobaczę, która jest godzina. Trudno mi jest teraz patrzeć, tak grać, bo patrzę jednocześnie w telefon. Znaczy już teraz przestałem. A więc dotarliśmy do tartaku.
E, no ładnie nawet. Dużo, ale wygląda, jakby to było mało. No bo pieniędzy mam ogólnie jeszcze więcej o wiele. I to trochę może dlatego. Mm. Więc dobra, słuchajcie, ja sobie dojadę ogólnie ładnie. Bardzo mi się podoba ten ciągnik, widzą, on jest zarąbisty. Pie- piękny on jest. I sobie coś tam pokupujemy może. Już wam pokażę, co ja mam zamiar teraz zrobić. Tylko to, co mówię, najpierw na gospodarstwo dojechać. Pyk, tu teraz. Myślę, że Wolwicę tu zostawimy, a ja słuchajcie, wiecie co zrobię? Wezmę jeden z tych dwóch kombajnów do, do drzew i go sprzedam, bo, bo był taki zamysł tego, żebym grał z kolegą na tym save'ie i po to e, dwa, ale słuchajcie, jednak chyba nie ma to większego sensu trzymać ich tak bez potrzeby, a tak zarobię do, na tym przy okazji dosyć fajne pieniążki. Więc kurde, czemu by nie? Prawda? No. I sobie coś nowego zaraz kupimy, fajnego, ale to zaraz zobaczycie, co to będzie.
No, chciałbym z tego widoku jednak jechać. I chyba dojechałem do sklepu. Tak, dojechałem do sklepu. Dokładnie widzowie, tak. A więc, skoro dojechałem do tego właśnie sklepu, to nie bez powodu, bo chciałbym tutaj sobie ładnie to sprzedać. Za trzysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące widzowie, wow. Powiem wam, że no nieźle, nieźle. No i teraz kupmy sobie jakiś ciągnik. Taki, żeby z... miał tak ze sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, bo tyle właśnie mi będzie widzowie potrzebne teraz. Um, ten? Hmm. Zobaczmy. A może taki, kurde, ej. Powiem wam. Wygląda ładnie. No kurde, czemu mi się tam to... To trochę brzydko wygląda. Powiem wam, kupimy sobie takiego właśnie chyba. Mm, co dalej? Po koniec moich zakupów to to wcale widzowie jeszcze nie jest. Myślę, że taką przyczepkę bym se mógł kupić. Dlatego, że mam zamiar tam se zrobić pole właśnie. A, tylko się... Tylko jedna rzecz, jedna rzecz, widzowie, jedna rzecz, bo ja mnie zastanawia, czy mam te wszystkie utrudnienia wyłączone mam, dobrze, dobrze wiedzieć. O, bardzo fajny ciągnik, taki jak widać. Dobra, słuchajcie, no to co jeszcze? Kombajn też se kupimy. Bo to później. Słuchajcie, mulcher do leśny.
Tak, zdecydowałem się właśnie na ten. Co jeszcze? Hmm, kultywator. Ej, czekajcie, ja zły kupiłem chyba. Właśnie, nie, ja muszę... To ten miał być. To miał być ten, widzowie, bo to musi być Field Creator. Mody na siewnik mam jakieś? O, tu są różne z Horsch Agrovation Packu. Mm. Ale ja myślę, że się jednak zdecyduję na ten najbardziej podstawowy model. No to wał nie mam wyboru. A rozsiewacz będzie taki. Co jeszcze? No teren może bym kupił jakiś. Bo ja tak coś wątpię, że... Chociaż jaki ten jest. No nie, dobra, może się tam coś zmieści. E, kupiłem ten ciągnik, co nie oznacza wcale, że już go od razu mam zamiar do czegoś wykorzystać, bo teraz nadal będę musiał katować Wolwicę, ponieważ zbieramy drzewo teraz. W dzisiejszym odcinku będę głównie na tym polegał. W sensie dzisiejszy odcinek będzie głównie na tym polegał. O, może bardziej tak. Kurwa! Kurde! Zapomniałem, żeby sobie postawić te takie nóżki jakby. Nie wiem, jak to się nazywa tak fachowo, ale wiecie, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że jednak macie pojęcie, o co mniej więcej może mi chodzić.
Tu chyba nic nie zostało, nie? Dobra, jedziemy dalej. Kurwa, nie tu chciałem. Czy kujta. Znowu trzeba załadować wszystko, wszystko, wszystko. Ja o wiele wygodniej jest moim zdaniem ładować ręcznie niż tym chwytakiem. Trzeba, widzowie, powyzbierać wszystkie drzewa stąd. A jak już je powyzbieram, to ładnie sobie wszystkie tutaj pnie pousuwam, krzaki. I bym sobie jakieś pole zrobił. No dobra. Bym sobie tu jakieś ładnie pole pourządzał, nie?
Kurde. A, bo tam jest... Aha, bo tutaj pięciometrowe. Aha, bo to drzewo chyba na pięciometrowe ciąłem. Ja mam sklerozę, to ja nie pamiętam takich rzeczy. No, tu ja już na pięciometrowe ciąłem, a nie na cztero. Tak jak tam.
A tu w ogóle sześciometrowy. Dobra, to słuchajcie, w tym odcinku to by było chyba na tyle. Ja już się z wami żegnam, mam nadzieję, że się spodobało. No i co, cześć. Norka, pa.